Możliwe, że nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale większość kobiet marzy o ostrym, bez żadnych hamulców, bezlitosnym rżnięciu. <laughs> Tak, dokładnie tak mocnego słowa użyłem, bo określenia takie jak stosunek, współżycie czy nawet seks nie oddają moc tego, czego większość kobiet pragnie, o czym fantazjuje, czyli krótko mówiąc, chcą być zerżnięte. W tym odcinku postaram się wyjaśnić, dlaczego kobiety fantazjują o takim seksie, czy rzeczywiście tego chcą i co za tym idzie. Jestem doktor Dydol, dyplomowany seksuolog i seks coach. Zapraszam do oglądania. Jesteście w długotrwałym związku, wasz seks na początku był ok, ale po jakimś czasie zaczęło czegoś brakować, czegoś nowego, zmian, kreatywności. Wpadliście w pułapkę rutynowego bzykania. Najczęściej dochodzi do tego przez brak komunikacji między partnerami, ale problem braku komunikacji zostawmy na inny odcinek. Kobiety zaczynają marzyć o czymś innym, o czymś mocniejszym, silniejszym, o doznaniach, których możliwe, że nigdy wcześniej nie doświadczyły. Na przykład pragną, żeby ich partner wziął je bez pytania, zdarł z nich ubranie, przycisnął do ściany, pociągnął za włosy, zrobił swoje i odszedł. Może to być dla niektórych z was dziwne, zboczone, a może niektórzy z was nazwą takie kobiety szonami? Zupełnie niepotrzebnie, więc grzecznie proszę, żeby nie oceniać, nie szufladkować, bo to nie ma sensu. Przede wszystkim ustalmy, że mówiąc ostry seks, mam na myśli ostry, kontrolowany seks zabawowy, gdzie obie strony wyrażają na takie zabawy zgodę i nie ma on nic wspólnego z przemocą czy wykorzystywaniem. Do najczęściej wymienianych praktyk należy podduszanie, klapsy, drapanie, popychanie, obraźliwe słowa, ciągnięcie za włosy, rozdzieranie ubrań, wiązanie, zakrywanie oczu oraz policzkowanie. Możecie dodać w komentarzach, co wy lubicie, jeżeli chodzi o właśnie takie praktyki. Dlaczego ostry seks dla wielu osób jest podniecający, a zwłaszcza dla kobiet? Opublikowane badanie w czasopiśmie Evolutionary Psychological Science dostarcza pewnych odpowiedzi. Naukowcy przeprowadzili ankietę wśród siedmiuset trzydziestu czterech studentów z Nowego Jorku na temat ich postaw wobec ostrego seksu oraz doświadczeń związanych z tym rodzajem aktywności. Większość uczestników to były kobiety, siedemdziesiąt siedem procent, i osoby heteroseksualne dziewięćdziesiąt dwa procent. Okazało się, że uczestnicy uwielbiają taki seks. Zapytani o to, czym różni się ostry seks od typowego, zarówno kobiety, jak i mężczyźni mówili, że orgazmy są częstsze i bardziej intensywne. Partnerzy bardziej się starają, by sprawić sobie nawzajem przyjemność, a sama aktywność jest bardziej podniecająca i dynamiczna. Dodatkowo kobiety wskazywały, że osiągają orgazm znacznie szybciej podczas ostrego seksu. Ponieważ już i tak istnieje spora różnica w czasie potrzebnym do osiągnięcia orgazmu przez kobiety i mężczyzn, mniej więcej od trzech do siedmiu minut potrzebują mężczyźni, a trzynaście minut średnio kobiety, może to być jedna z przyczyn, dla których ostry seks jest tak pożądany i częściej wyszukiwany przez kobiety niż przez mężczyzn w pornografii. Możliwe, że tego rodzaju aktywność pomaga zmniejszyć lukę orgazmową. Oczywiście muszę w tym momencie przypomnieć najważniejszą rzecz, czyli że każda kobieta jest inna i do każdej należy podchodzić indywidualnie. Dlatego tego typu badania radziłbym brać jako ciekawostkę niż jako Złoty środek na rozwiązanie jakichkolwiek problemów łóżkowych, a tym bardziej tych związanych na przykład z brakiem osiągnięcia orgazmu przez kobiety. Co jeszcze przyciąga ludzi do ostrego seksu? Uczestnicy badania otrzymali listę potencjalnych powodów, dla których mogli chcieć uprawiać ostry seks i poproszono ich o wskazanie tych, które miały na nich wpływ. Jednym z najczęstszych czynników była chęć spróbowania czegoś nowego, nuda oraz realizacja fantazji. To sugeruje, że ostry seks często wynika z potrzeby seksualnej nowości. Kochani, niestety mamy tendencję popadania w rutynę seksualną, dlatego konieczne jest wprowadzanie różnorodności, aby utrzymać podniecenie. Naukowcy nawet nazywają to efektem Coolidge'a. Bardzo mocno postaram się go streścić. Jest to efekt, kiedy mężczyzna, jak i kobieta poczują na nowo pożądanie, podniecenie, chęć do kopulacji, kiedy dochodzi do jakiejś zmiany w sferze łóżkowej. Picie alkoholu również było częstym wyzwalaczem ostrego seksu. Co nie jest zaskoczeniem. Alkohol obniża zahamowania seksualne, ale jednocześnie osłabia odczuwanie bodźców. Połączenie tych czynników zwiększa prawdopodobieństwo spróbowania czegoś, na co ktoś nie zdecydowałby się na trzeźwo. Dodatkowo osoby spożywające alkohol często angażują się w bardziej intensywne aktywności seksualne, aby skompensować jego tłumiący wpływ na układ nerwowy. Kolejnym ważnym czynnikiem były sytuacje, w których ludzie byli już w stanie podwyższonego pobudzenia fizjologicznego, na przykład po kłótni w wyniku gniewu na partnera lub po intensywnym wysiłku fizycznym. Można to wyjaśnić efektem transferu pobudzenia, mechanizmem psychologicznym, w którym podniecenie przenosi się z jednej sytuacji na inną. Jeśli ciało jest już pobudzone w kontekście nieseksualnym, zwiększa to prawdopodobieństwo aktywnej i intensywnej reakcji seksualnej. Przyznajcie się w komentarzach, czy przeżyliście kiedyś tak zwany mm, seks na zgodę po ostrej kłótni, jak bardzo on się różnił od tego typowego? Kochani, ostry seks, rżnięcie, pieprzenie, jakkolwiek to nazwać, jest indywidualną sprawą danej pary i powinna być wcześniej przedyskutowana. Na co można sobie pozwolić, gdzie są granice, jaka intensywność jest odpowiednia. Należy również pamiętać, że same fantazje kobiet na temat zerżnięcia ich tak z marszu należy brać z lekkim przymrużeniem oka, a nie dosłownie, bo jeśli rzeczywiście to zrobicie, to uwierzcie mi, ale jej ciało w ciągu paru sekund nie będzie w stanie przygotować się odpowiednio na penetrację i może ona odczuwać ból, który będzie daleki od przyjemności. Można to jednak zmienić za pomocą wzajemnego nakręcania się w ciągu dnia, czy to dwuznaczną wiadomością albo zmysłowym zdjęciem, filmikiem, aby ciało partnerki było w ciągłej gotowości. Jeśli chcecie poznać więcej super metod gry wstępnej i dlaczego jest ona tak ważna nie tylko dla kobiet, ale i dla mężczyzn, to zapraszam serdecznie do obejrzenia mojego dwugodzinnego webinaru, gdzie dowiecie się mnóstwo ciekawostek odnośnie gry wstępnej, różnych technik lizania, pieszczenia palcami jej dzyndzelka, a także punktu G. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Mam nadzieję, że film był dla Was wartościowy i możliwe, że wprowadzicie do swojego życia troszeczkę ostrzejsze zabawy. Ja jestem doktor Dydol, a to jest Seksuologia na luzie.